Dzień dobry. Witamy w ostatnim w tym roku, wyjątkowym, świątecznym wydaniu Wieści Gminnej.
Jak śpiewa zespół Czerwone Gitary, dziś wszyscy wszystkim ślą życzenia. I to też robimy my.
Życzymy wszystkim, Wam i także sobie, dużo zdrowia i wielu, wielu spotkań w nadchodzącym roku.
A my przemierzyliśmy z kamerą gminę Oleśnica, aby zebrać dla Państwa życzenia od przedstawicieli naszej gminy.
Szanowni mieszkańcy gminy Oleśnica, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chciałbym życzyć Wam i Waszym rodzinom spokojnych i radosnych świąt. Przede wszystkim dużo zdrowia, bo w tym dzisiejszym niełatwym dla nas czasie pandemii myślę, że jest to najważniejsze. Najmłodszym mieszkańcom życzę bardzo bogatych prezentów pod choinką. Niech ten czas pozwoli Wam wspólnie odpocząć w rodzinnym gronie, po to, abyśmy po świątecznej przerwie w pełni sił mogli się spotkać w naszej pracy.
Składam e, mieszkańcom naszej gminy życzenia najpiękniejszych świąt Bożego Narodzenia, spędzonych w gronie najbliższych. Niech niosą Państwu wiele radości, ciepła i pogody ducha. W nadchodzącym nowym roku szczęście i pomyślność niech Państwa nie opuszcza. Optymizm dodaje sił i energii do tworzenia i realizacji pomysłów i zamierzeń w sferze osobistej i zawodowej.
Wesołych świąt!
Chciałbym, Wiolu, złożyć Ci najserdeczniejsze życzenia pomyślności, zdrowych i wesołych świąt i spełnienia marzeń osobistych i zawodowych. Chciałbym podziękować warsztatom terapii zajęciowej Caritas Archidiecezji Wrocławskiej za wspólną pracę tegoroczną, za wspólne kiermasze świąteczne i uczestniczenia w różnych imprezach organizowanej przez Gminny Ośrodek Kultury i Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. Chciałbym się z Tobą symbolicznie podzielić opłatkiem. Bardzo dziękujemy za współpracę.
Jako mieszkanka gminy Oleśnica i uczestniczka warsztatów terapii zajęciowej Caritas Archidiecezji Wrocławskiej w Dobroszycach składam w imieniu uczestników i pracowników najserdeczniejsze życzenia zdrowia oraz wszelkiej pomyślności w nowym roku.
Szanowni Państwo, z okazji nadchodzących świąt chcielibyśmy Wam życzyć zdrowych, spokojnych, pełnych radości, miłości świąt oraz szczęśliwego nowego roku. I teraz może wszyscy razem.
Wesołych świąt!
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałbym w imieniu Młodzieżowej Rady Gminy Oleśnica, ale także i we własnym, złożyć wszystkim, a szczególnie młodzieży, życzenia świąteczne. Zdrowych, wesołych oraz spokojnych świąt. I abyśmy w nowym dwa tysiące dwudziestym drugim roku wspólnie zmieniali świat na lepsze.
A jeśli Państwo chcieliby złożyć życzenia innym swoim bliskim, to zachęcamy do komentowania i składania życzenia w komentarzach, zarówno na Facebooku, jak i na YouTubie. Jak w każdej wieści gminnej również zapraszamy do wydarzeń świątecznych, które zostały przygotowane przez Gminny Ośrodek Kultury Oleśnica. Jeszcze dzisiaj o godzinie dziewiętnastej trzydzieści swoją premierę będzie miał wyjątkowy koncert świąteczny. Kolędować w kościele we Wszechświętym będą zespoły z Wyszogrodu, Wyszogrodzianie, z Sokołowic, Jarzębina oraz chór Gminnego Ośrodka Kultury Oleśnica Una Voce. Natomiast w drugi dzień świąt zapraszamy do wysłuchania wyjątkowego słuchowiska Jasełka w wykonaniu dzieci, które uczestniczyły w zajęciach dziennikarsko-multimedialnych w Sokołowicach. A na koniec, raz jeszcze wszystkim naszym widzom życzymy wesołych świąt!
Wesołych świąt!